Dzisiaj omówimy wszystkie ukryte szczegóły i błędy animacyjne z filmu Emotki. Jeżeli film Ci się spodoba, możesz zostawić lajka i subskrypcję. Małemu kalendarzowi na ulicy wiatr podwiewa kartki. Wygląda to niczym ikoniczny moment z Marilyn Monroe, gdy jej sukienka unosi się nad kratką wentylacyjną. Wygląda, jakby przez chwilę stał się gwiazdą wielkiego ekranu. W tym świecie emotek, emotki są dosłownie wszędzie. Gdziekolwiek nie spojrzysz, znajdziesz ich ślady. Nawet tablica rejestracyjna karetki nie jest zwyczajna, bo przypomina emotkę nieprzytomnego, jakby sam pojazd już wiedział, że wiozą kogoś, kto właśnie straci przytomność. W momencie, gdy Minka zaczepiają trzy małpy z neseserami, które nagle wpadają w szał i zaczynają nimi wymachiwać oraz rzucać. Początkowo na ziemi nie widać żadnych śladów zamieszania, ale przy następnym ujęciu rozsypane kartki leżą wszędzie, jakby dopiero co spadły. Jeśli chcesz poznać więcej takich lub jeszcze fajniejszych szczegółów, zostań ze mną i obejrzyj ten film do końca. Nauczyciel, chcąc wzbudzić ciekawość w uczniach, porównuje współczesne emotki do starożytnych hieroglifów. Rodzi to intrygujące pytanie. Czy myślicie, że kiedyś nasze obecne pismo zostanie całkowicie zastąpione przez emotki? W końcu komunikacja wizualna zawsze odgrywała ważną rolę w historii ludzkości. W tej scenie widzimy również, że chłopiec siedzący za Aleksem na swoim biurku ma czerwoną książkę, ale po tym jak Alex wysyła wiadomość, a kamera zmieniła kąt, książka w magiczny sposób znikła. Kiedy Minek szykuje się do wyjścia, by przeżyć swój pierwszy dzień w pracy, na ścianie w jego domu możemy dostrzec plakat, który wygląda jak słynne zdjęcie Beatlesów przechodzących przez pasy. To subtelne, ale i sprytne nawiązanie do ikonicznej fotografii z okładki albumu Abbey Road, które wprowadza do filmu nutkę nostalgii. Gdy Minek idzie przez miasto, dostrzegamy dwa naprawdę dziwne szczegóły. Na przystanku widzimy emotkę, która wygląda, jakby straciła tam przytomność. A tuż obok z prawej strony zauważamy hot doga, z którego nagle bez ostrzeżenia wypada parówka. Kiedy Minek doprowadza do zniszczenia panelu, wiele emotek spada na ziemię. Wśród nich możemy zauważyć emotkę kota, która początkowo spadła po lewej stronie Minka, ale chwilę później pojawia się już po prawej stronie. Może to być spowodowane tym, że kotka szybko się przemieściła w tej chaotycznej scenie, ale równie dobrze może być to małe niedopatrzenie ze strony twórców. Piąteczka ma tutaj taneczne ruchy, które wyraźnie przypominają te, które wykonywał Michael Jackson.
Ja się poruszam jak Michael.
Jego charakterystyczny kapelusz, który zakłada, jest niemal identyczny z tym, który często nosił Jackson podczas swoich wystąpień. Dodatkowo w jego szafie możemy dostrzec świecący strój, przypominający ten, który Michael Jackson nosił w swoich występach, tyle że w wersji przystosowanej dla rączki. Kiedy przyjrzymy się Awokado i babci, zauważymy, że grają w Ponga, jedną z pierwszych gier komputerowych w historii. Ta klasyczna gra była prekursorem współczesnych gier wideo, jest znana ze swej prostoty. Dwóch graczy odbija piłkę w lewo i w prawo za pomocą prostych paletek. Minek i Piąteczka korzystają z innych emotek jako przebrań. Minek przebrany za kaktusa, a Piąteczka za choinkę. Po tym jak Minek przytula się do kaktusa, na jego twarzy pojawia się cała masa igieł. Jednak w magiczny sposób po chwili igły znikają, jakby nigdy nie były obecne.
Co
W pewnym momencie w filmie pojawia się miejsce nazwane WeChat. Jeśli nie wiesz, czym jest WeChat, to nic dziwnego. To aplikacja, która jest chińskim odpowiednikiem Facebooka i Messengera. WeChat łączy funkcje mediów społecznościowych, komunikacji, a także płatności mobilnych, co czyni ją niezwykle popularną w Chinach. Kiedy telefon ma zostać wymazany, możemy dostrzec ciekawe nawiązanie. Emotka kupy siedzi w fotelu kapitana. Na pierwszy rzut oka nie byłoby w tym nic dziwnego, ale kiedy połączymy to z faktem, że w oryginalnej wersji głosu tej emotce udziela Patrick Stewart, który grał kapitana w Star Treku, otrzymujemy genialne nawiązanie. Główna historia emotek ma pewne podobieństwa do Ralpha Demolki. Ralph był złym charakterem w swojej grze, podobnie jak Minek, który w swoim świecie nie jest zbyt popularną emotką i dla innych staje się takim złym bohaterem. W obu filmach pojawia się motyw ukrytej księżniczki. W emotkach księżniczka ukrywa się pod przebraniem, a w Ralphie nie pamięta swojej prawdziwej tożsamości. Kolejnym podobieństwem jest to, że Ralph trafia do świata mistrza cukiernicy, a bohaterowie emotek lądują też w grze związanej ze słodyczami, czyli Candy Crush.
Candy Crush.
Jeśli jeszcze oglądasz ten film i Ci się podoba, możesz zostawić łapeczkę do góry i subskrypcję. Candy Crush obok stojącej Matrix początkowo nie zauważamy niczego szczególnego, jednak chwilę później na ziemi pojawia się cukierek, który ląduje prosto w paszczy piąteczki.
A to jest bardzo poważna.
Słuchaj, no.
To trochę naciągane, ale na dystrybutorze i puszkach napojów dostrzegamy błyskawicę, która może nam przypominać symbol, który na swojej klatce piersiowej nosił Flash, bohater z uniwersum D C. W pewnych momentach emotek możemy zobaczyć także aplikacje znane z rzeczywistego życia, takie jak Facebook, YouTube, Twitch czy Snapchat. Te aplikacje pojawiają się jako część cyfrowego świata, w którym dzieje się akcja filmu. W emotkach możemy także spotkać konia trojańskiego, który jest nawiązaniem do prawdziwego motywu z mitologii greckiej, gdzie w drewnianym koniu ukrywali się wojownicy, aby podstępnie zdobyć Troję. Jednak w kontekście filmu jest również nawiązaniem do typu szkodliwego oprogramowania, tak zwanego konia trojańskiego, który ukrywa się w systemie, aby przejąć kontrolę nad urządzeniem lub wykonać złośliwe działania. Kiedy Matrix zaczyna śpiewać, wzywając ptaszki i zrzuca swoją czapkę hakerki, zauważamy pewną nieścisłość. W pierwszym ujęciu logo na czapce jest skierowane w jednym kierunku, ale dosłownie chwilę później zmienia się jego pozycja, jakby czapka obracała się w tajemniczy sposób. Potwierdzony został również mit, że królewny mogą wzywać ptaszki na pomoc. To motyw, który występuje w klasycznych animacjach, takich jak Królewna Śnieżka. W emotkach Matrix wzywa ptaszki w sposób podobny do tych klasycznych postaci, ale zamiast tradycyjnych ptaszków pojawia się logo Twittera, które wówczas jeszcze istniało. Dzisiaj jednak już wiemy, że Twitter zostało zastąpione przez Xa. Wiesz, że na tym kanale jest dużo filmów z takimi ukrytymi detalami w filmach lub animacjach? Zapraszam Cię do sprawdzenia tego.